Nastały mrozy, więc pora odkurzyć gara i zacząć rozdawać jak co sezon darmową zupę w ramach akcji Food Not Bombs. Gotuje zazwyczaj taka ekipa 10-15 osobowa, jest jeden główny kucharz, który to wszystko doprawia, szykuje tak, żeby było w miarę smaczne, no i zawsze mu się udaje, że jest smaczne. Food Not Bombs jest to ogólnoświatowa akcja rozdawania ciepłych, wegańskich posiłków w ramach protestu przeciwko zbrojeniom, przeciwko wydawaniu pieniędzy na uzbrojenie armii, a nie przeznaczaniu tych pieniędzy na pomoc potrzebującym i głodującym. Jest to tak naprawdę ogólnoświatowa akcja, która jest rozpoznawalna i w jakiś sposób kształtuje opinię społeczeństwa na temat zbrojeń.